Dzisiejszego dnia pan Tomasz Mikołajczak z Wrocławia, a przy stoliku sędziowskim panowie Sławomir Kołodziej i Piotr.
Cała pierwsza połowa była, no, można powiedzieć, że 15 minut na styku, potem jakoś udało nam się odskoczyć i nie odpuściliśmy zwycięstwa aż do końca meczu.
Robimy swoje, wychodzimy na boisko i gramy do końca. Cóż tu więcej mówić, po prostu mamy szeroką ławkę, każdy chce grać i wiadomo, że jak wychodzi na boisko, to daje od siebie wszystko, no i może stąd biorą się takie wyniki.
Chciałem pochwalić Marka Kubiszewskiego, który świetnie pobronił, bodajże 16 piłek do 45 minuty wpuścił. Markus po kontuzji bardzo dobrze, także cieszy nasza dyspozycja bramkarska.
Po raz kolejny nam tutaj bardzo dobrze wszystko wychodziło, kontra super, w drugie tempo, obronie bardzo dobrze, w ataku pozycyjnym do pewnej piłki graliśmy, bardzo nas to cieszy, no oby tak dalej. Teraz jeszcze zostały 4 mecze do rozegrania i musimy je na swoją korzyść rozegrać.
Dobre pożegnanie myślę z naszą publicznością. Jeszcze raz dzięki za te pierwsze pół roku. Naprawdę to dużo pomaga i fajna atmosfera i ludzie naprawdę wspierają. Oczekujemy oczywiście więcej. Mam nadzieję, że będziemy sprawiać im też przyjemność w nowym roku.
No na pewno dla nas ważniejszy jest mecz z Gdańskiem i pozostałe mecze, które gramy z Zagłębiem, niż na przykład nie mogliśmy postawić takich warunków, żeby wygrać tutaj z Kielcami. No, ja myślę, że z każdym można wygrać, no ale trzeba patrzeć realnie.